Hej, jeśli chcesz się tu znaleźć, zostaw subskrypcję i łapkę w górę.
Bardzo często mówi się, że fotografie wyrażają więcej niż tysiąc słów. Osobiście nie zgadzam się z tą teorią. Zdjęcia, które dla was przygotowałem, zdecydowanie wyrażają ich więcej. Z góry mogę was zapewnić, że żadna fotka nie została przerobiona, a to co zobaczycie jest tylko i wyłącznie dziełem przypadku lub dobrego wyczucia czasu. Miejsce dziesiąte. Wyobraź sobie, że wybrałeś się z przyjaciółmi na pizzę. Nagle spoglądasz przez okno i widzisz to – inwazję obcych. Spokojnie, to tylko odbicie lampy wiszącej w knajpie, ale musicie przyznać, że efekt jest piorunujący. Miejsce dziewiąte. Na pewno słyszeliście o przypadkach jedenastu palców u rąk albo bliźniaczkach z jednym ciałem, ale czy kiedykolwiek słyszeliście o trzech nogach? Spokojnie, ja też nie, a to co widzicie to tylko wazon. Miejsce ósme. To zdjęcie sprawiło mi nie lada mindfuck. Trochę zajęło mi ogarnięcie, co i dlaczego jest nie tak z tym dzieckiem. Jeśli dobrze się przyjrzycie, na zdjęciu widać twarz dziecka, a zaraz za nią nos i usta jego ojca. W tym przypadku sprawdza się powiedzenie jaki ojciec, taki syn. Miejsce siódme. Zastanawiasz się, dlaczego na zdjęciu jest pełno półnagich facetów oraz jedna kobieta bez dolnej części biki? Zaraz, zaraz. Przecież to ręka gościa, który robił to zdjęcie. Jak widać, chyba wszyscy mamy trochę brudne myśli. Miejsce szóste. Tym razem zdjęcie z gatunku creepy, przynajmniej dla mnie. A dlaczego? Bo pomimo kilku godzin wpatrywania się w to zdjęcie, nadal nie mam pojęcia, do czyjej z kobiet należy ta głowa. A wy potraficie odpowiedzieć na to pytanie? Piszcie w komentarzach. Miejsce piąte. Słyszałem już o centaurach, minotaurach, wilkołakach, syrenach, a nawet harpiach. Ale pół człowiek i pół zebra? Czy to ma jakąś swoją nazwę? Miejsce czwarte. Znacie to powiedzenie stracić dla kogoś głowę? Ta dziewczyna zdecydowanie zrozumiała je zbyt dosłownie. Ale nie dajcie się zwieść pozorom. Winowajcą tego złudzenia jest kobieta stojąca za parą. Miejsce trzecie. Kolejne zdjęcie z gatunku brudnych myśli. Jeśli myślicie, że ręka w spodniach należy do kobiety w czerwonej bluzce, to niestety muszę was rozczarować. To ręka tego gościa, chociaż po co on tam ją wkładał? Do zdjęcia trochę niegrzeczne. A może to właśnie on ma brudne myśli? Miejsce drugie. W tym odcinku rozmawialiśmy już o hybrydach. Była nawet pół kobieta, pół zebra. Ale hybryda pół matka, pół dziecko? A może pół matka, a pół bąbelek? Na szczęście to tylko mylna perspektywa. Miejsce pierwsze. Czy zastanawialiście się kiedyś, czym jest pieskie życie? To inaczej życie nędzne, pełne wyrzeczeń i trudności. Zdecydowanie psy z tych zdjęć takiego życia nie prowadzą. Jeden za to prowadzi samochód. Swoją drogą, patrząc na te psiaki, mam wrażenie, że jadą się ze sobą spotkać. W tym odcinku to już niestety wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie adekwatną ocenę oraz sprawdźcie pozostałe filmy.